Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy dzień sto sześćdziesiąty szósty. Także sporo już za nami. Wioska jest już w miarę rozbudowana. Można powiedzieć, że osiągnęliśmy endgame, jeżeli chodzi o early access. Także jest tutaj tego troszeczkę. Omówimy sobie dzisiaj transport, magazyny, logistykę, jak to wszystko ubrać, jak poselekcjonować, żeby to działało sprawnie. Będzie kilka rad dotyczących samej organizacji wioski, mniej więcej jakie budynki stawiać w jakich ciągach produkcyjnych, bo tak można to nazwać, że są pewne zależności, ale to wszystko omówimy sobie na spokojnie, przechadzając się po wiosce. Także tak jak mówiłem, mamy dzień sto sześćdziesiąty szósty, tak jak widać. Wioska jest już otoczona murem dookoła, także jest spory kawałek terenu. Na mapie wygląda to w ten sposób obecnie. Czyli mamy główną wioskę, tu mamy osadę rybacką, tam też się wybierzemy, ale zacznijmy może od początku. Czyli tak, pierwszy podstawowy jest drwal, który nam dostarcza materiały do budowy. Tutaj jak widać już jest drwal na trzecim poziomie. Dobrze jest wybudować sobie od razu y, magazyn do magazynowania zasobów, które drwal tutaj zbierze. On ma ograniczone miejsce przy swojej chacie, tak jak widać. Jeżeli zapełni ją, to, to po prostu przestanie materiały przynosić. Magazyn daje nam możliwość ciągłych dostaw i zwiększenia po prostu tego miejsca, tak? Czyli pracownik magazynu ma blisko, więc tylko się tutaj przejdzie, zbierze od niego plus z okolicy yy, wszystkie elementy, które są dostępne. I ten magazyn wyposażony jest w takie półki jak właśnie na długie kłody, krótkie kłody, patyki, słomę, korę. Mamy tu też żywicę. Także to jest, to są te rzeczy, które drwal pozyskuje i one są tutaj od razu magazynowane. Dodatkowo ten drwal, mam dwóch drwali, ten drwal pozyskuje tylko jodłę, czyli to jest to pierwsze drzewo, które jest dostępne. Ze względu na to, że na początku gry głównie z niego wszystko jest budowane. Także tu mamy drwala. Przejdźmy sobie teraz trochę dalej. Jak dobrze rozmieszczać budynki? Chodzi tutaj o komfort naszych pracowników. Mamy tutaj te punkty domostwa tak zwane i budynki produkcyjne dają nam minus, czyli jeżeli stawiamy je blisko domów mieszkalnych, gdzie pracownicy śpią, dostajemy ujemne statystyki, co wpływa na ich morale. Tak jak widać, ten tutaj jest świeżo przyjęty, ale znacząco mu się zwiększa morale, dopiero przybył ten pracownik, ale reszta, jak widzicie, dziewięćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć, ale lekko się zwiększa, dziewięćdziesiąt jeden. Na wysokość morale ma wpływ właśnie Okolica i, i budynki sąsiednie. Zobaczmy sobie budynki. Tu mamy plus sześćdziesiąt cztery. Komfort jest wysoki. Dodatkowo wyposażanie budynków, tak jak mały kominek na przykład, czy budowanie dekoracji w pobliżu, albo budynków takich jak łowca, kuchnia, magazyny, farma, studnia. To wszystko daje nam na plus. Im więcej jest tego, tym bardziej komfortowo czują się mieszkańcy mieszkający w tych domostwach. Prawda? Ten masz plus sto sześćdziesiąt siedem, także są bardzo szczęśliwi. Dlaczego ich mieszka tylko trzech tu? Niedobrze. Mam wybudowane głównie chaty, jeden długi dom, ten mieści aż trzynastu mieszkańców do dziewiętnastu. Wiem, że łóżka tam są rozstawione, czyli jeszcze można e, rozbudować go i, i przyjąć nowych mieszkańców. Także pamiętać trzeba, żeby takie właśnie produkcyjne domy, tak jak warsztaty, yy, dymarka, yy, chata rybaka, stolarz i tak dalej, stawiać gdzieś dalej od yy, domów mieszkalnych. Także tak jak widzicie, u mnie domy są postawione tutaj mniej więcej w skupisku. W pobliżu jest chata uzdrowiciela na plus, farma na plus. Tak, tu są same budynki mieszkalne, tu jest ten duży dom. Rozstawione są też te totemy, w których odpoczywają i mam tutaj kuchnię. Czyli teraz tak, to jest tak jakby aneks kuchenny, duży magazyn z żywnością. W pobliżu jest łowca, który zdobywa nam mięso. Mamy tutaj kuchnię, kucharzy dwóch, tak. I są y, dwa ogniska z rożnem, na którym cały czas coś tam jest pieczone. Wiadomo oczywiście, że produkty gotowane i zupy mają większą wartość energetyczną dla naszych y, pracowników niż surowe warzywa, na przykład takie jak cebula, marchewka. Jak zrobić, żeby pracownicy nie jedli tych surowych warzyw, czyli w momencie, kiedy rolnicy zbiorą plony, przyniosą je do magazynu, no to każdy podchodzi, bierze sobie cebulę, marchewkę. Jak zrobić, jak ustawić magazyn tak, żeby jedli tylko gotowane posiłki, czyli nie, nie ruszali tych, tych surowych. Należy to zorganizować w ten sposób. Tutaj w magazynie stawiamy sobie wieszaki na ryby, wieszaki na mięso i pojemniki na surowe jedzenie, tak? Mam też wodę i ten magazyn, y, są też nasiona i węgiel drzewny przy okazji. Ten magazyn jest ustawiony w ten sposób, że mogą z niego korzystać, tutaj mam taką ikonkę, tylko te osoby, które zajmują się przygotowaniem pożywienia. Y, reszta jest po prostu wyłączona. Czyli ci wszyscy nie mogą brać nic z tego magazynu, wszyscy pracownicy. O co w tym chodzi? Czyli tak, mamy tutaj rożen, mamy chatkę rybaka, mamy łowcę, farmę, kuchnię, farmy. I tak, znaczy ogólnie są to pracownicy farmy, rożna, kuchni i myśliwi. Oni mogą jeść surowe, surowe produkty ze względu na to, że zapewniają pożywienie. Czyli jeżeli są głodni, podejdą sobie do magazynu, zjedzą i pójdą, zajmą się swoją pracą, tak? Reszta czeka, aż oni przyrządzą im posiłki. Nie może brać tych surowych, ale oni, kucharz sobie weźmie produkty do gotowania zup, ten pan, który obsługuje <laughs> rożno, weźmie sobie mięso do, do gotowania, czy warzywa do gotowania i dopiero po tym, jak to jest ugotowane, ląduje to w drugim magazynie. Nazwałem go tak tutaj bufet, tak zwany. Tutaj jest przechowalnia gotowego jedzenia i tak jak widzicie, mamy tutaj zupy nagotowane. Pracownicy sobie podchodzą, jedzą, ci pozostali pracownicy. Tak, oczywiście kucharz też może sobie tutaj podejść i zjeść, bo tutaj nie jest nic uwarunkowane w tym magazynie, czyli ta ikonka jest po prostu zaznaczona, że mogą wszyscy, jeżeli to odznaczymy, nie może nikt i tylko przydzielamy. Więc tak to wygląda, czyli pracownicy nie pożerają mi y, tych produktów, z których tworzone są zupy, tylko grzecznie jedzą sobie w stołówce, że tak powiem, gdzie są przygotowywane posiłki. To tak, jeżeli chodzi o organizację kuchni i, i żywności. Tutaj umieściłem też nasiona, ze względu na to, że farma może sobie korzystać z tego magazynu, więc jest przechowalnia nasion. Każde ma swoją, swoją tak jakby półeczkę, tak? I, i, i jest w sumie siedem rodzajów nasion. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o pożywienie. Tak to zrobiłem u siebie. To jest, myślę, dobry sposób i, i oszczędza nam żywność, że tak powiem. Dodatkowo, jeżeli coś jest niewykorzystane, aczkolwiek na razie wszystko schodzi, jest ustawiony pojemnik, w którym jest tylko możliwe przechowywanie, tak jak widzicie, zepsutej żywności. Czyli ja tutaj sobie nawrzucałem jakieś tam rzeczy, ale pracownik, który pracuje w magazynie, nie będzie do niego znosił nic, tylko zepsutą żywność, która przyda się rolnikom jako kompost. Dodatkowo jeszcze wracając do rolników, należy pamiętać, bo był komentarz pod którymś z filmów, że było trzech, dwóch farmerów, później trzech, nie, nie dawali sobie rady z obrobieniem pola. Należy pamiętać, żeby postawić im tutaj te kolektory deszczowe, żeby mieli dostęp do wody, albo najlepiej pobudować farmę w pobliżu studni. Oni wtedy mają blisko do wody i, i dają radę po prostu obrobić te pola na czas. Także tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o żywienie. Przepisy w kuchni, a także sianie, obsiewanie pól i obsługę farmy to było we wcześniejszym poradniku, także nie będę się już nad tym za bardzo rozgadywał, że tak powiem. Dobrze jest postawić też chatę zbieraczy w pobliżu naszego magazynu. Oni także zbierają produkty żywnościowe.
Kolejnym budynkiem, jaki stawiamy na początku gry, jest warsztat, chata warsztatowa. Ją także rozbudowywujemy do poziomu trzeciego, tak jak tu jest rozbudowany, plus jedna z dobudówek jest rozbudowana, dwie ogólnie można rozbudować. W pierwszym warsztacie zalecam wybudowanie tkalni i kaletnika. To nam da możliwość zrobienia sobie ubrań na zimę. Także to jest taka podstawa, żeby przetrwać pierwszą zimę. Później w miarę rozbudowy dochodzą nam nowe receptury, tak jak widać, jeżeli chodzi o ubrania, pancerze. Jeżeli chodzi o ustawienie warsztatu i produkcję narzędzi, też było omówione już w poprzednim poradniku. Także mamy tutaj budynek i warsztatowy i on też ma swój magazyn, czyli to, co zostanie tam wyprodukowane albo jest używane do produkcji. Tu mamy skóry na przykład, tak, czyli skóry, małe skórki, wszelkie tam rzeczy związane z ubraniami, mamy żywice, tu mamy produkowane strzały i narzędzia, ubrania. Także to jest taki magazyn wybudowany pod ten warsztat kaletniczy i, i warsztat tkacki. Kolejnym etapem jest znalezienie kopalni i zaczęcie wydobycia rudy, czyli już wchodzimy w narzędzia żelazne. Cały proces obróbki był omówiony już wcześniej w poradniku dotyczącym kowalstwa. Powiem tylko tyle. Jaskinia jest wyczerpywalna, złoża się kończą. Też było parę komentarzy dotyczących tego. Także jest jeszcze jedna kopalnia na pewno na tej mapie. Gdzieś tam znalazłem. Teraz jest łatwiej, bo te znalezione miejsca same się dodają. Ale jeżeli nawet skończy się wam złoże, nie ma się co martwić, bo po każdej inwazji, rozkładając ciała przeciwników, możemy znaleźć właśnie te kawałki metalu, które również przetapiamy na kęski żelaza. Dobrze jest w pobliżu kopalni postawić sobie właśnie dymarkę, węgiel drzewny, tak, produkcję. Ja tu mam postawione te dwa obiekty. Dobrze byłoby postawić też warsztat. Ja już tutaj miejsca nie znalazłem. Stoi u mnie tutaj kamieniarz. Mam także wybudowany tutaj magazyn, taki typowo pod rudę, nawet magazyn rudy go nazwałem. Tutaj mam miejsce na kamienie, mam węgiel drzewny, mam drewno opałowe, z którego sobie tutaj korzystają. Jest też składowisko głazów i, i małych kamieni, także, a także kosze na rudę i, i kęski żelaza i kawałki metalu. Tak to mniej więcej wygląda. Ściemnia się już troszkę. Jak to miasto nocą. O, chłopaki tu odpoczywają, ale ich tu siedzi. Wszyscy się tam zeszli. Warsztat mam postawiony tutaj.
Troszkę dalej, ale tak akurat było miejsce. Yy, Obok warsztatu, gdzie jest kuźnia i stolarz, mam tego drugiego drwala wybudowanego i on już zbiera tylko to drewno twarde, o, wszystko zabrane, które jest składowane tu w magazynie. Dodatkowo są też miejsca na metalowe części dla kowala, czyli te uszkodzone elementy albo przetopione trafiają tutaj. No i w zasadzie to jest tyle, jeżeli... A, jeszcze farbiarnia, tak? Czyli farbiarnię mam postawioną tu. To jest taki warsztat, w którym możemy sobie tworzyć kolory, zmieniać kolor ubrań i, i malować budynki. To jest też dobudówka, którą można ulepszyć. To jest druga dobudówka, czyli jedna to jest tkacz, tak, a druga to jest tutaj farbiarnia. Mamy nowy dzień, także zobaczmy, co się tu dzieje. Została nam kwestia obronności, czyli dobrze jest postawić ten mur. To naprawdę pomaga w trakcie inwazji. U mnie jest już postawiony dookoła. Drugi, drugi stopień, tak jakby, czyli druga rozbudowa. Można jeszcze postawić trwalszy, bardziej wytrzymały. Mamy trzy wieże strażnicze. I jeżeli chodzi o ustawianie patroli i, i przydzielanie żołnierzy, to też było już omówione w poprzednim poradniku. W grze mamy jeszcze jeden budynek, taki wchodzący w skład budynków militarnych, że tak powiem. Jest to tak zwana psiarnia, czyli tutaj możemy sobie złapać młode wilki. Tak? Mam, mam wybudowaną tą psiarnię, zrobiłem pułapkę, rozstawiłem ją, ale tu jeszcze nie widzę, żeby coś się działo. Pułapkę rozstawiamy w pobliżu leża wilków. Zobaczmy na mapie może. Ona jest, powinna być, tutaj jest widoczna. Pułapka na szczenięta wulfarów. I tam powinno złapać się szczenie, które później możemy sobie tutaj wychować w naszej wiosce. Istotną rolę w logistyce odgrywa także budynek, w którym możemy tworzyć sobie szlaki handlowe. Po przydzieleniu do niego pracownika wyposażamy go w sanie bądź wózek, tak, i wyznaczamy punkty, czyli punktami są magazyny, z których ma po prostu, między którymi ma przewozić towary. Czyli tak jak tutaj mamy na przykład te magazyny oddalone, czyli mógłbym sobie ustawić, żeby przewoził mi rudę do magazynu tam do drwala, tylko muszą być wybudowane odpowiednie pojemniki. Zobaczmy sobie, jak to działa może. Czyli mamy przydzielanego pracownika i tworzymy mu zadanie, dodajemy zadanie, czyli pokazujemy, z którego ma tak jakby magazynu pobrać. Czyli weźmy sobie magazyn na przykład stolarz, tak. Potwierdzamy, tam są takie produkty. I tu przewieziemy to, załóżmy, do magazynu tkacza.
Przydadzą nam się patyki, czyli wybieramy sobie postać tego naszego pracownika i wybieramy towar, czyli patyki. Na przykład możemy wziąć dziesięć patyków. Potwierdzamy i tworzymy taki szlak. On będzie, on będzie po kolei wykonywał te szlaki, zabierał stąd ryby, stąd te elementy, stąd te i stąd te i po prostu rozwoził po różnych magazynach. Gdzieś go tu było widać przed chwilą. Pędził z saniami. Może uda mi się go znaleźć. No, chyba nie. Myślę, że do Drwala pobiegł. Nie ma. Nie ma go, już zabrał sanki i uciekł. Hmm. Ostatnim rodzajem budynków w grze są tak zwane kamienie runiczne. Uzyskujemy dostęp do nich po zabiciu bossów, czyli z których wypadają takie kryształy, dzięki którym możemy wybudować te kamienie runiczne. Po obsadzeniu kamienia pracownikiem możemy sobie wziąć udział w rytuale, tak, czyli dołączyć do rytuału i to daje nam buffy w zależności od tego, jaki to jest ołtarz. Tu będziemy mieli na przykład wzrost zdrowia i, i będziemy szybciej rąbali drewno przy tym rytuale ziemi. Kolejnym obiektem wartym uwagi jest ołtarz kruka, w którym możemy sobie stworzyć mikstury kruka, tak zwane. Tworzymy je z kamieni krwi jotunów. Zrobimy sobie kilka teraz. Te mikstury pozwalają nam przyjąć na jakiś czas postać kruka i wzbić się w przestworza. Udajmy się teraz do chaty rybaka. Przyjmiemy sobie postać kruka. Zobaczycie, jak to przy okazji działa. Na dole jest niebieski pasek, który nam odmierza czas pozostały w danej postaci. Gdy się kończy, lepiej być nisko, ponieważ z powrotem zamieniamy się w człowieka i spadamy. Możemy zginąć nawet, jeżeli jesteśmy za wysoko, tracimy życie. No i tutaj znajduje się chata rybaka, mały magazyn, mamy punkt patrolowy, żeby czuli się bezpiecznie. Jest wybudowany też szkutnik, w którym tworzymy sobie łodzie. Mam już taką łódź wybudowaną. Łowienie ryb, myślę, że nie będę tego omawiał. Łodzi używamy za pomocą klawiszy A i Z oraz C i D, także możemy sobie pływać. Wykręcanie to jest jedno wiosło, Mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał. Dowiedzieliście się paru jakichś ciekawych rzeczy. Także dziękuję za suby, za komentarze, za lajki i serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. Myślę, że z Aski będą jeszcze przynajmniej dwa odcinki. Zrobimy sobie odcinek z bossów, walki z bossami, no i jakąś recenzję na koniec serii. Także serdecznie dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia.